Jeśli nie jest Ci obcy moment, kiedy oglądasz swój serial lub film i nagle widzisz to okropne kręcące się kółeczko, lub grasz w swoją grę online i wszystko Ci się haczy, to znaczy, że możesz mieć problem ze swoim Wi-Fi. Dzisiaj wraz z partnerem odcinka firmą UPC podpowiem Ci, co zrobić, żeby Twoje Wi-Fi było silne, a seriale, gry i filmy były płynne. Kluczowe dla zasięgu Wi-Fi w Twoim domu jest ustawienie Twojego routera. Pamiętaj, żeby nie wsadzać go do jakiejś szafki, nie trzymać go pod łóżkiem, bo nawet drewno jest w stanie zatrzymać wydobywające się z niego fale. Pomyśl o tym jak o falach na wodzie. Jeśli na wodzie postawisz jakąś barierę, no to te fale też nie będą w stanie się przedostać. Po drugie, postaw urządzenie na wysokości od 1 do 1,5 metra i zapoznaj się z tym, jak producent zalecił, żeby je postawić. Jeśli producent zalecił postawić je pionowo, tak jak teraz, to nie kładź go poziomo, ponieważ fale radiowe wydobywające się z tego urządzenia będą rozchodzić się nie w tym kierunku, w którym powinny. Router powinien stać w centralnym miejscu Twojego mieszkania lub domu, ponieważ każda dodatkowa ściana między Twoim smartfonem, tabletem, telewizorem, laptopem a Twoim routerem będzie utrudniać działanie Wi-Fi. Pamiętaj, że inne urządzenia w Twoim domu też zakłócają działanie Wi-Fi. Takie oczywiste sprawy jak na przykład telewizor, ale też lodówka, mikrofalówka czy nawet grzejniki. Więc postaraj się ustawić router z dala od tych urządzeń oraz pamiętaj, że im więcej urządzeń podłączysz do jednego routera, im więcej telefonów, laptopów, tabletów, tym gorzej internet będzie działał na każdym z nich. Jeśli nie możesz ustawić routera na środku swojego mieszkania lub domu, lub najzwyczajniej po prostu nie chcesz tego robić, to możesz rozważyć zakup wzmacniacza sygnału. Takie urządzenie jak na przykład UPC Wi-Fi Booster pozwoli Ci bez kładzenia dodatkowych kabli wzmocnić zasięg Twojego Wi-Fi w całym Twoim domu. W zestawie znajdziesz te dwa urządzenia i to mniejsze wystarczy podłączyć obok Twojego routera, a następnie połączyć je za pomocą kabla ethernetowego z Twoim routerem. Drugie urządzenie podłączamy do gniazdka elektrycznego w pokoju, w którym chcielibyśmy poszerzyć naszą sieć Wi-Fi i następnie po chwili, kiedy zgaśnie ten wskaźnik UPC Wi-Fi Booster, ta sieć zostanie utworzona poprzez sieć elektryczną i internet śmiga w całym domu. Ostatnia rada to zwracanie uwagi na to, jakie karty sieciowe są w Twoich urządzeniach. Karta sieciowa to jest kawałek Twojego telefonu, telewizora czy laptopa, która odpowiada za odbieranie sieci Wi-Fi. Zatem, bez względu na to, jak dobry masz internet i jak dobry jest Twój router, jeśli masz kiepską kartę sieciową w Twoim telefonie czy laptopie, to niestety ona będzie ograniczać prędkość Twojego internetu. Zatem zalecam Ci sprawdzać, kupując szczególnie nowy telewizor, laptop czy telefon, jaką największą prędkość internetu jest w stanie to urządzenie odbierać, żebyś mógł się cieszyć z pełnej prędkości dostarczanego Ci internetu. Jeśli te wszystkie rady niestety nie pomogły i nadal prędkość bądź stabilność Twojego internetu Cię nie zadowala, to zostaje Ci tradycyjna metoda podłączenia się po kablu.
Dzięki temu będziesz mógł korzystać z maksymalnej prędkości Twojego internetu. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o usługach UPC, to zachęcam Cię do odwiedzenia ich kanału. Link znajdziesz tutaj oraz w opisie tego filmu. A tymczasem dziękuję Ci za oglądanie i do zobaczenia następnym razem.